Dobra, widzowie. I wyciągamy to gnojostwo. Cholera. Co jest? No. O. Nie, czekajcie. Dobra, czekajcie. Kurwa jest teraz. Trzeba, gdzie to jest? Gdzie to jeszcze? Gdzie to cholera jeszcze siedzi? A, tu. Dobra, trzeba tu pierdzielnąć. Trochę siekierą. O! Dobra. Dobra. Trochę ten. Już zrobiłem. Dobra, widzowie, ja już zapaliłem kosiarę. No i teraz jedziemy. O! Kurwa. Co jest? Co tam jeszcze trzyma? Cholera, co tam jeszcze trzyma? A. Co kurwa, co jest? Cholera. Co jest? Dobra. To jeszcze trzeba. O. Dobra, widzowie. Dobra. Jest. O. O. Jest! Nie. Cholera. Dobra, jest. Cholera. Wiecie, ja tam tą taką... Jest! Widzowie! Widzowie! Jest. Jest, widzicie? Patrz ta na to. Kurde, dołek pusty. Dobra. To teraz w takim razie trzeba to ziemią tu przysypać. O, tak. Wiecie, bo tutaj, kurde, przed komunią trzeba było to wykopać. Tego... To kiedyś choinka było, ale kiedyś żeśmy ją z Wojtkiem ścieli. Kurde, na święta. I wiecie. Teraz oczywiście tak bez pozwolenia. Nikt o tym nie wiedział, dopiero potem się wiecie, kurde. Do cholery. Potem się dopiero wszyscy dowiedzieli. Ale trochę było, trochę kurde zadyma była. Cholera z rodzicami. Jak się o tym dowiedzieli, to było nieciekawie. Bo wiecie, teraz to musiałam to teraz zakopać, bo Wojtek na komunię. Wiecie. Kurde. Okej. Tak ładnie wszystko ugniatamy klapeczkiem. Kurde. Ta. I zaraz to jedziemy. Kurde. Oczywiście mnóstwo mrówek tu jest. Dobra. Czekajcie. No gdzie by to teraz dać?
Dobra, i jadymy z tym pod garaż. Potem najwyżej to sobie gdzieś, wiecie. Dam. Kurwa. Wiecie, znowu napęd się zepsuł, cholera. Dobra, wiecie, będę musiał naprawić ten napęd. Dobra, także jak w następnym odcinku pewnie już będzie naprawiony. Także ja się z wami żegnam, cześć.